Dobrze. Kochanie, muszę kończyć. Klient do mnie przyszedł. Zapraszam, panie Robercie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Edwardzie. Dobrze, że pan jest.
Dzień dobry. Proszę siadać.
Wie pan co, mam trudną sytuację życiową i pilnie potrzebuję pańskiej pomocy.
Panie Robercie, proszę być spokojnym. Zajmę się wszystkim i jak zawsze.
Jak pan to robi, że ma pan tyle spokoju w sobie?
Mało. To dla konkurencji może być ok. 98, 99, 100. Ćwiczę na siłowni. Taki mam styl życia.